Witaj na kanale NeurON. Ciekawość to nasza specjalność. Czy też miałeś kiedyś ten moment, że robisz sobie herbatę, wrzucasz plasterek cytryny lub wyciskasz cytrynę i nagle kolor tego boskiego wywaru się zmienia? Jakby cytryna postanowiła zrobić szybki retusz twojego kubka. No właśnie, o co tu chodzi? To nie magia. Nikt nie rzucił zaklęcia typu herbatum citrinus. Herbata, zanim wlejesz ją do kubka, to taki naturalny koktajl związków roślinnych. Są tam między innymi tearubiginy i teaflawiny. Brzmi jak nazwy planet z Gwiezdnych Wojen, ale to właśnie one odpowiadają za ciemny, bursztynowy kolor naparu. Im dłużej parzysz, tym herbata ciemniejsza, bo więcej tych związków się uwalnia. Proste, ale teraz wchodzi cytryna. Cała na żółto. Cytryna zawiera kwas cytrynowy. A to oznacza, że ma bardzo niskie pH, czyli jest kwaśna jak komentarze pod filmami o polityce. Kiedy dodajesz cytrynę do herbaty, jej pH gwałtownie spada, a tearubiginy i teaflawiny są jak nastrojowce. Ich kolor zależy od pH. W kwaśnym środowisku zmieniają barwę na jaśniejszą. Herbata zawiera taniny, polifenole. To związki, które w zasadowym lub obojętnym pH mają ciemny kolor, brązowy, czerwono-brązowy. Sok z cytryny obniża pH herbaty, ponieważ zawiera kwas cytrynowy. W kwaśnym środowisku taniny zmieniają strukturę chemiczną, co wpływa na sposób, w jaki pochłaniają i odbijają światło. W efekcie napar przybiera jaśniejszy, często lekko różowawy lub bursztynowy odcień. To przykład tak zwanego chemicznego wskaźnika pH, gdzie kolor substancji zmienia się w zależności od kwasowości otoczenia, podobnie jak w przypadku herbaty z hibiskusa czy czerwonej kapusty. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj, bo jeśli herbata zmienia kolor, to znaczy, że czas na analizę, a nie na relaks. A w komentarzach daj znać, jaka jest Twoja ulubiona herbata. Wolisz z cytryną, mlekiem czy bez dodatków? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!